Że gra... O, Assassin? Co? Dlaczego? Co? On mnie rozpoznał? Ten co robi w ogóle, chłop? Patent! Co? Czy wy widzieliście takie zagranie u Bartusia? Co chłop zrobił? Siemano mordy, dzisiaj robimy sobie Dzień z życia Steve'a 2, ponieważ Dzień z życia Alexa był 2, więc Steve nie może być gorszy, tak? No tak. No, tak więc wybieramy sobie nick. Ja bym tutaj poleciał może jakoś specjalistycznie jakiś. Bartus 1337 PvP. Wydaje mi się, że chyba tak będzie najlepiej. Ogólnie widzowie, musicie mi wybaczyć to, że jestem śpiący, bo wstałem no niedawno. I myk na Cube Game'a. I co? Oczywiście register. Dałbym tutaj Bartus 1337 wykrzyknik. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. <coughs> O kurde. <laughs> Mordeczki, robimy sobie 1 na 1 z ziomeczkiem, normalnie kosas. Siema byczku. Siema wariacie. Bierzemy oczywiście zombiego. No selo, no selo. Co tam? Spytamy go o wiek. Tak, myślę, że możemy spytać o wiek. Dobrze. No to gicio. A powiedz mi, ile masz lat? Sprawdzimy, ile chłop ma lat. Sprawdzamy wiek ludzi. Dokładnie. Ty, on ma... A nie, myślałem, że on ma tego, królika. Sorry, ale nie. Okej. No i trudno. Nie dowiemy się. Ale z chłopem możemy się pobić. Może znajdziemy znowu jakiegoś cheatera. Chociaż podejrzewam, że raczej nie. Raczej nie. Ale kurde. Tak z jednym ziomeczkiem. Co jak? Co jak? Że niby cheaty? Blazing Pack, halo, dub, halo. Ej, naprawdę, byki, musicie mi wybaczyć, jest tak wcześnie rano, że nawet w ogóle graczy nie ma. Mi znaleźć arenę jest bardzo ciężko, bo... O chłop... Ty, czyżby chłop nie cisnął teraz na makierku? Takie uderzanie bardzo, bardzo dziwne. Cały czas bije. No. No nie, no chyba nie. Chyba chłop normalny. Jak? Przyjacielu, no normalnie, no przecież ja dabuję. O. Ups. Ale będzie tutaj cięć. O matulu. A mogłem iść spać. Po co mi to nagrywanie? Wziął chyba ze mnie przykład, bo wziął klasę, którą ja grałem, ale ziomeczkowi, no... Czy ziomeczek nie jest słaby ogólnie, nie? Jest spoko. Dobrze mu idzie. O, zabiłem go. Dobrze mu idzie. O, ale nie, tu trzeba... Oj, lak. Trzeba na tego blazika iść, bo on tam będzie siedział do końca areny. Tak będzie. Oj.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it.
No tak. Trzeba będzie iść jeszcze raz sobie na niego. W ogóle jak chcecie jeszcze kolejne dni z życia Alexa czy Steve'a, to piszcie, bo myślę, że to jest fajne. Fajnie jest sobie tak pograć, poszpiegować serwer z perspektywy gracza, który nie ma VIP-a, no premki, znaczy, który ma no premkę i tak dalej. To jest myślę, że fajne. O. One hit, one kill. Bardzo pięknie. Dobra. O proszę, się zakręciliśmy z ziomeczkiem. Naprawdę? <laughs> To jest naprawdę, o kurde. Hacks? Ja nie hacks. Byczku, no nie, no przestań. Ciekawe, czy nas zgłosił. Kurde, później sobie, chociaż nie wiem, czy no patrzcie, jak to wychodzi, tak. Ojej. A ludzie mówią, że gracze bez VIP-a nie dają rady wygrywać. Dają radę, halo. Tak, ja wiem. Teraz możecie powiedzieć, że nie ma ze mną tryhardu. Tu się zgodzę, że z tryhardami często się... No ciężko gra, często ciężko. Kurde, teraz trochę przynulefiliśmy w te SCB, zaraz trzeba będzie przejść na coś innego, bo to już trzecia arena SCB jest. O nie, ten ziomeczek ma... Ja to mam już... Kto pamięta ze streamów, jak ktoś grał creeperem, to ja normalnie aż nie mogę, nie? Ja już się tak boję, że on zaraz to TNT wywali w kosmos. A ten Kosas chyba faktycznie ma jakieś makro albo jakiegoś klikera, bo patrzcie, no... Jest ten taki dziwny styl bicia, taki typowo mechaniczny, że tak powiem. O Jezus. No. Chociaż może mi się wydawać, tak? Mogę być po prostu słaby i po prostu już każdego osądzać, ale wydaje mi się, że to jest jednak taki styl bicia dosyć bardzo mechaniczny. O Jezus Maria. O Jezus Maria, będą mi teraz plecy robić. Halo. Już fokus na nowym koncie? <laughs> No ta. Dobra. Mielanow. Mielanow mieli. Dawaj tu Mielanow. A, i ogólnie mówię wam widzowie od razu, ja już tych kont nie używam, co by nie było później, że ja niby wyłudzam jakieś hasła czy coś z tych kont, co mam. Bo ja tych kont no premek nie używam. Już później sobie je widzowie biorą albo jakieś dzbanki, co się pode mnie podszywają, więc jak coś, to nie ufajcie, że to jestem ja, bo to nie jestem ja. Ja już na te konta nie wchodzę, więc... O Jezu! Dobra, ziomeczku, Kosas, lecisz. Lecisz, byczku. Poleciał, pięknie, teraz ciebie. Malinow, nie no, Mielanow chyba. On chyba mielone lubi. A, on chyba mielone, tak o. O nie, ty ile mam żyć? 4, chłopie! Dobra, idziemy na Lukasa. Lukas. Dobra, o Jezu. No, panowie, proszę tak nie robić. <laughs> Wbijają się na trzeciego. Ten Kosas, dobra, jemu też się wbijemy, cyk. Oj. Dobra, cyk. O. No co jest? Nie mogę go trafić. Dobra, lecisz. No, znaczy giniesz. 890, byczku. Oj. Dobra. O nie, no Kosas. Ty już tutaj nie fisiuj, dobra? Ty już tu nie fisiuj. Dobra, dobra, ziomeczku. No jelo. Dobra.
Co mi wywalił, ty? O Jezu. Nie, no damy radę, no. Nie przesadzajmy, mam jeszcze o jedno życie więcej, ale kurde, bo nie chcę robić zamaszystych ruchów myszką, bo ja mam obok siebie po prawo picie, jak wyleję, to już byście chyba streama i odcinka nie zobaczyli przez najbliższy miesiąc, nie? <laughs> Tak by było. Więc no, niestety nie mam gdzie indziej dać tego picia, bo tak mi jest najwygodniej z tym, że no nie mogę robić zamaszystych ruchów, na przykład w prawo, bo bym zaraz picie wywalił. Dobra, Lukas, jesteś tu, wariacie, więc teraz tak, O kurde, no proszę. No proszę, co się wyrabia, chłop. Bardzo ładnie tutaj teraz bije, o to chodzi. Przynajmniej jest jakaś rozgryweczka. Ej no, kurde. No, ziombel. Ziombelku, bo ja już zaraz zginę. O, wygrałem. O, a może tutaj się spytamy, ile chłopy mają lat. Wariaty. Ile macie lat? 13. No i chłopie, pozdrawiam. Ty ile, Bartuś? O, napiszcie Bartuś w komentarzu, a ja wam przypnę serducho, tak o. Ej, ale spokojnie, ej. Nie, tak to nie. Tak to nie. No i Bartek wyszedł. No i masz. O, Emekon? Jakiś gekon chyba, ty. W ogóle widzowie, chciałem was jeszcze zaprosić na Instagrama, ponieważ tam są jakieś najświeższe info, czy będzie stream, czy nie będzie streama. O, jestem teraz trochę ciemniejszy, bo tak słońce świeci, kamerka się tak dostosowała. Ale no tak jak... A, właśnie, przecież ja muszę wszystko zebrać, bo nie mam stałych. Ale serio wam mówię, żebyście wbili na Insta i tam zaobserwowali, bo bardzo dużo tam się dzieje, więc bardzo serdecznie polecam, bo tam jest najświeższe info i najlepsze info sprawdzone przez, kurde, nie wiem, tych sprawdzaczy dobro jakości informacji. Dobra, wjeżdżamy w ten środek, chłopie, jak dzik w sosnę i lecimy. Tylko żeby nas nikt nie zrzucił, to trzeba umieć na uważność. Na uwadze. No właśnie tak. Dobra, chłopy tam. Chłopy tam lecą. Dlaczego? Ten co robi w ogóle, chłop? Patent! Co? Czy wy widzieliście takie zagranie u Bartusia? Co chłop zrobił? Ten Bartuś to jakiś pro player, jak on już TNT jumpy robi. Albo może z mojego odcinka wyciągnął. Nie no, Bartuś jest kozakiem totalnym, nie? Za tego TNT jumpa to normalnie kocham od dzisiaj Bartusi. Jeszcze wygrałem. Jak pięknie. Ty, normalnie Bartuś za nami chodzi, jak Bartuś to jest mój kumpel. <laughs> Bartuś jest kozakiem. Myślę, że to chyba będzie ostatnia nasza ręka, lecz nie wiem, może przedostatnia, nic nie obiecuję, bo jest różnie, tak? Dobra. Bo naprawdę nie wiem, jak to z czasem ogólnie tutaj wychodzi, bo tutaj jest sporo cięć, więc tak naprawdę to, że mi pokazuje, że audio mam już 17 minut, wcale nie oznacza, że taki długi będzie odcinek, bo to pewnie wyjdzie z tego z 12. No patrzcie, ja one shot, one kill robię na tych SCB. Pa! O, no dobra, teraz może nie. O nie, ten chłop chce naprawdę się panczować flame'em? Znaczy łukiem z flame'em? Bartuś, jesteśmy kolegami, tak? Bartuś, naprawdę nie chcę mi się ciebie zabijać, byczku, ale no niestety, jakbyś miał taką... O Jezus Maria! Mielanow! O.
Dobra, Bartuś! Bartek! O Jezus Maria, co się wyrabia? Już normalnie mam 4 zabicia. Teraz Mielonego trzeba zabić. Oj, nie, jednak nie, bo tutaj się sieka dzieje, zaraz zginę. Zginąłem, ale Mielanow, ten Blaze chyba też. Albo nie, on się utrzymał, skubaniec. O, dobra. Bartuś! Sorry Bartuś, przepraszam cię, mordeczko, ale no niestety tak wyszło. Jeszcze double killa skleciłem, pięknie. Dobra, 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 dobra. Uuu, ty... O, zabiłem go. Dobra, wariaciku, dawaj tu jeszcze raz, dawaj tu na ring. Dobra, no i... O! Ale mnie załatwił skubaniec. Dobrze, gdzie on jest? Który to był? Nie widzę. Dobra, nieważne, będę zabijał każdego po kolei. Najpierw zaczniemy od Bartusia, bo to mój kumpel. Kumpli zawsze się zostawia, znaczy kumpli zawsze jako pierwszych, bo to tak wiecie. Tak honorowo. O nie, ale już jestem ciemny na tej kamerce. O, już znowu jasny. <laughs> Co jest w ogóle? Jezus Maria. Tak to właśnie jest z tymi kamerkami. O, dobra, dobra. Mielanow, Mielonka, Krzysztof, co? To Golonk. A dobra, nieważne, już mi się wszystko my... Coś ty chłopie zrobił najlepszego. Dobra, czyli został mi Blazik. Zobaczymy, jak sobie z nim poradzę. I ziomeczku. No tak to bywa z tymi zombiakami. Jeszcze wygrałem. GG. Jestem, widzowie, poszedłem na ostatnią rękę, teraz będzie bardzo ciężko. Jest, znaczy ciężej będzie, bo jest Shiva i King of Dribbling, który King of Dribbling pewnie podejrzewam, że gra... O, Assassin? Co? Dlaczego? Co? On mnie rozpoznał? Czy on mnie ma na podsłuchu? Co? Co jest w ogóle ty? Co się w ogóle... Co? Muszę jakieś mniej oczywiste niki chyba dawać. Ej, naprawdę, muszę mniej oczywiste niki dawać, bo jak mnie już rozpoznają w ogóle, ty. Ale jazda w ogóle, bez trzyma... O, Shivę. Kurde, nie zaatakowałem jej, a miałem taką dobrą pozycję. O Jezus Maria, to ale się tu sieka dzieje. Ale... O! Chyba zginie. Ta, zginęła. Proste, dobra, ty. Trzeba gdzieś orkę zawalić. Chłop mnie rozpoznał! Naprawdę? Nie no, nie no, przecież to jest niemożliwe. Nie, przestań, Maciek. Dobra tam, lejcie go tam. No nie, o nie! Co ja tu dostaję? Ja tu takie magiczne strzały dostaję. Kurde, nie, ja nie lubię grać na grzybowej, no ale niestety poszedłem. Nie, no jestem dalej w szoku, to się kameruje? Nie, no przecież chłop mnie rozpoznał! Dobra, Shivę teraz! Pięknie! Dobra, ja sobie tutaj tak będę czekał, będę tak chyba zabijał chłopów. Tak chyba zrobimy. Wbić się na trzeciego, czy się nie wbić? Dobra, wbijamy się. A czemu by nie? I tak... Nie wiem, coś chciałem mądrego powiedzieć. <gasps> Spierdzielamy stąd! Dwa serduszka, dwa serduszka. Dobra, Mielony, nie, to nie jest Johnny. Ale dobra.
O, dobra, w sumie zostawimy O, kurde, dobra. Mam już chyba lipę. Mam już chyba Liptona, nie? Mam już chyba Liptona. Assassin cię robi ładnie. No Jezu, przestańcie, no! To nie jestem ja! Oni mnie mają na podsłuchu, czy co? Oni są moimi sąsiadami, że za ścianą ich nie słyszą? Nie, ale teraz jajca są. Jak to chłop mógł rozpoznać, że to ja? Ty, no nie wiem. Ale no po stylu bicia, ale ja się nawet z nim nie biłem. On tak po prostu, o, Assassin! Nie no, jajca fest, nie? Jajca fest są. Dobra. O, Shiva zabita. Ja sobie muszę troszeczkę, no muszę troszeczkę HP sobie naregenerować, tak? Proszę mnie zostawić, proszę do mnie nie strzelać, proszę. No nie, no zaraz zginę, no. Ten Rikemio mógłby, Rikemio mógłby się z nim bić. No nie, no chłopie. No to nie jestem ja, no nie, no nie. Ale on już sobie powiedział, że to jestem ja i koniec. To już jestem ja na 100%. O kurde, mam dwie potki szybkości. Dobra, moment. Ty, ale od razu, chłop instant pomyślał, że to jestem ja. Jajka. To są jajka, nie? To już nie są jajca, to już są jajka. Dobra. No, chłopie. Dobra, zginął. Ale co mi po tym, jak ja mam jedno życie? Jeszcze ten do mnie idzie. No nie, no. Halo. Ale mieć faworkę na jeszcze koncie no premium? Naprawdę? Taką faworkę od widzów mieć? Ja pierdzielę. O nie! Jezus! Nie! Nie! Proszę! Proszę! O, dobrze. Ma być dobre ujęcie na ety. Nie no, chłop mnie rozpoznał taką. Co zrobisz? Nic nie zrobisz. Finał legend? No to jak już chłop wie, o co chodzi, no to ja wiem. Nie no, pewnie to przegram, bo ja muszę odpalić tryhard, oczywiście. Nie no, oczywiście żartuję, co by nie było, ale no, zaraz przegram. No, już przegrałem. No, GG. <laughs> Tak więc, mordeczki, to byłoby na tyle z tego odcinka. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie. Bartuś się z wami żegna. Subskrybujcie kanał, jeżeli wam się podobało. Zostawiajcie łapeczkę w górę, motywujący komentarz. Trzymajcie się. Pa, pa!